Jak obejrzycie cały program, później pokażę Wam cycki, ale najpierw porozmawiamy o tym, o czym jest ten film.
Pora na kolejną edycję programu Z mroków polskiej kinematografii. Dziś zajmiemy się filmem klasycznym, który ma już 20 lat. Okrągła rocznica. Film nazywa się Człowiek z.
Umówmy się, ja tego filmu w ogóle nie widziałem.
To przepraszam bardzo, ale pan ten film się podobał, czy nie?
Jakie to ma znaczenie, proszę pani? Jeśli pani chce mieć normalną pracę, to proszę tu przyjść z normalnymi projektami.
To co pana zdaniem mam robić? Defilady?
Nie wiem. Niech pani coś kombinuje może o zwierzątkach dla dzieci, bo ja wiem.
Wie pan co? Ja mam w dupie takie rady.
To była taka próba <laughs> dość z dzisiejszej perspektywy zabawna, acz bardzo nieudana. Konrad Szołajski, twórca filmowy, dość, który później zasłynął Operacją Koza, filmem, o którym już opowiadaliśmy.
Ten film jest lepszy niż Operacja Koza.
Ogólnie chodziło o to, że to był jego debiut i on sobie wymyślił, że jest wolność, początek lat 90.
93 rok.
No więc no, 2 lata kręcili pewnie. I teraz można żartować ze wszystkiego, więc można też żartować z etosu solidarnościowego, można żartować z Lecha Wałęsy, można żartować z Andrzeja Wajdy przede wszystkim.
Z papieża? Tak.
I tu się naciął. Problem polega tylko na tym, że to nieudana komedia jest po prostu, że tam żarty dobre to może są 2 czy 3.
Ten film ma ten sam problem co Operacja Koza. Akurat tutaj widzę zdecydowane podobieństwo.
No.
Po pierwsze, to reżyser wykazuje, nie wiem czy niezdrowe, ale na pewno bardzo rozwinięte zainteresowanie kwestiami transgresji płci. Baby z wąsami to jest jego klimat, każdy lubi to, co lubi w porządku.
Wróćcie do mroków o operacji Koza, tam Ania daje większy wykład na ten temat.
Co więcej, tu też jest koza.
Jest to parafraza fabuły ludzi od Wajdy, czyli jest młoda dziennikarka, która chce zrobić materiał
O Marku Mikrucie.
o Marku Mikrucie, ważnym człowieku. Tą młodą dziennikarkę gra debiutująca na ekranie Agata Kulesza, która usiłuje nieumiejętnie zagrać,
Ona robi Krystynę Jandę.
ale słabo.
Ona nie gra. No wiesz co, tak naprawdę to robi ją też wszystko inne w tym filmie.
Kto pani dał na to pieniądze?
Szkoła filmowa. To było moje absolutorium.
A dlaczego pani z tym przyszła do mnie?
No bo powiedzieli mi, że telewizja jest otwarta dla wszystkich i mogę tu zrobić dyplom, a ja mam świetny pomysł.
Jaki?
O cenzurze. Wie pan, ja odkryłam, że są takie kursy, których koniec oni okropnie celebrują. Takie pasowanie na cenzora. Zupełnie jak na rycerza. To będzie strasznie zabawne.
Nie będzie.
Ogólnie rzecz biorąc, wszystko tu usiłuje coś udawać i to wychodzi tak sobie.
A w tym filmie cycki pokazuje laska z brodą. <laughs> Znaczy, ten film jest w ogóle bardzo dziwny. Ja oglądałam go teraz pierwszy raz, ponieważ w przeciwieństwie do ciebie w ogóle nie jestem jeszcze stara. To było bardzo dziwne doświadczenie, bo jakby moment, w którym ten film powstawał, to ja miałam wtedy 8 lat, więc nie mogłam go wtedy zobaczyć. I też ten kontekst jest mi w pewnym sensie no trochę obcy, tak? Nie znam go z bycia, tylko z obserwacji i opowieści.
Mhm.
I mi się wydaje, że ten film to jest zmarnowany, doskonały pomysł.
Absolutnie. To jest bardzo zmarnowane to jest 20 lat polskiej kinematografii, ponieważ po tym filmie pan Wajda zrobił takie nie wolno ze mnie żartować, bo to słabe filmy z tego wychodzą. To 20 lat temu takie wnioski wyciągnięto. Pan reżyser Konrad Szołajski na chwilę wrócił do domu, do taty Lucjana Szołajskiego i dopiero po kilku latach wyszedł, kręcąc Operację Koza, a potem po kilku latach znowu wyszedł i teraz jest producentem, trochę lepszym. Ale żeby nie było, że tylko tak marudzimy, narzekamy. Jest jeden żart w tym filmie, w którym jestem zakochany, który przez 20 lat chodzi mi po głowie. Ktoś rzeźbi pomnik papieża. I taki dziadzio siedzi i pozuje do tego pomnika.
Nałogowy alkoholik, ale świetnie pozuje. No i poza tym ma jakąś taką siłę duchową w sobie.
Niemożliwe.
Tak. Chodźmy na taras.
I to genialnie pokazuje całą polską świadomość, zaściankowość i myślenie polskie. Tylko że taki żart jest jeden w tym filmie.
Ja myślę, że ten film ma spory potencjał, tylko że to jest znowu taki sam kazus jak w większości nieudanych polskich komedii, czyli jeśli ekipa, która tworzy film, tak naprawdę najlepiej bawi się sama ze sobą, a nie myśli o tym, jak zabawić widza, no to później dostajemy to, co dostajemy.
Tak. To był film z rytmu, to był film z nurtu Każdy jest Bareją.
A okazało się bardzo odkrywcze, że nie każdy jest Bareją, tak.
Nie każdy jest Bareją. I tym optymistycznym akcentem zakończmy na dzisiaj. Polecamy ten film fanom Agaty Kuleszy, żeby zobaczyli, jak 20 lat temu debiutowała.
No, więc chyba już skończyliśmy na dzisiaj i właściwie się cieszę, bo trochę mi się nudzi, ale no w przyszłym tygodniu, czy tam kiedyś spotkamy, to na pewno będzie super, zajebiście, w ogóle git. No.
I Ania zrobi więcej Dody.
Tak. A jak mi ktoś da kasę, to sobie zrobię Dodę na przykład też tu wtedy. Ale teraz jeszcze nie, więc nara.